Dzięki tobie ja żyję, ja śpiewam, oddycham i znów dostać siłę. Dzięki tobie mam.
Cześć, ja nazywam się Magdalena Kozdroń, jestem koordynatorem koncertu Pomagamy w rytmach reggae. Jest to koncert charytatywny, poprzez niego chcemy pomóc Zuzi. Jest to 8-letnia dziewczynka, która od urodzenia choruje na rozszczep kręgosłupa. Tak naprawdę pomysł całej tej imprezy zrodził się podczas mojego udziału w projekcie Korba, gdzie podczas warsztatów mieliśmy wymyśleć sobie tak naprawdę projekt, który chcemy zorganizować. No i myślę, że 3 miesiące ciężkiej pracy opłacało się. Teraz możemy pomóc Zuzi.
To spotkanie tak bardzo dla mnie miłe. Dzięki tobie.
To jest super impreza, więcej takich. Naprawdę fajne klimaty i fajne cele i mam nadzieję, że będzie więcej takich imprez.
Dzięki tobie mam natchnienie, a było to spotkanie tak bardzo dla mnie miłe. Kiedy Jamajka łapie Sylwestra, bujają się biodra wszystkich pięknych pań. Mamy siłę i tą siłę przekazuje wam w postaci wypasionych nagrań. Posłuchaj, siostro, i posłuchaj, bracie, muzyka reggae to twój najlepszy przyjaciel.
Słuchajcie, warto wspierać takie inicjatywy, warto robić charytatywnie różne rzeczy, także wszystkim takim inicjatywom ja mówię zawsze tak.
Dumnie reprezentujemy siłę spokoju.